Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Jedna z najbardziej oczekiwanych premier tego roku, Pokemon Sword i Shield, okazała się dla wielu graczy olbrzymim zawodem. Po przedsmaku w postaci Let's Go w listopadzie 2018 grający gotowi byli na prawdziwą rewolucję godną przeskoku z przenośnego 3DS-a do switchowego HD. Ale z każdym kolejnym zwiastunem jasnym stawało się, że nie taki pomysł na ewolucję serii ma japońskie studio Game Freak. Sword i Shield rysowało się coraz bardziej jak ostrożny krok, a nie ambitny sus w nowym kierunku, a wielce kontrowersyjna decyzja o wykastrowaniu świętości, jaką jest Pokédex, doprowadziła do szeroko zakrojonego bojkotu wśród najbardziej hardkorowych fanów marki. Ale czy to oznacza, że najnowsze kieszonkowe stworki należy omijać szerokim łukiem, czy może jest to tylko burza w metaforycznej szklance wody? Inspirowany obróconą do góry nogami Wielką Brytanią region Galar okazał się dla mnie zaskakująco czarujący. Może dlatego, że mieszkając w jego pierwowzorze od ponad dekady potrafię docenić te bardziej i mniej subtelne odniesienia do lokalnej kultury. To prawdopodobnie najbardziej europejski obszar, w jakim przyjdzie nam łapać Pokemony. Arturiańskie zamki i północne wyżyny to widoki odcinające się od kwiecistego francuskiego Kalos czy hamburgerowego Junowa. Podobnie jak wśród Brytyjczyków, mocne wzięcie w Galar mają sporty boiskowe i to zawodnikiem lokalnej ligi zostaje nasz główny bohater. Do spersonalizowania zarówno pod względem płci i koloru skóry, jak i z długiej listy ciuchów i akcesoriów do zakupu w sklepach podczas zabawy. Tu zawody Ligi Pokemon wyglądają zgoła inaczej niż w pozostałych regionach. Pretendenci spotykają się raz do roku w programie łączącym reality show i Mistrzostwa Świata, transmitowanym na żywo w telewizji i zapewne również internecie. Kandydaci muszą wybrać się do 8 sportowych aren i w klasycznym formacie mierzyć się z ich liderami w poszukiwaniu odznak. Tylko ci, którym uda się zdobyć je wszystkie, przejdą eliminację i w miejscu standardowego pojedynku z elitarną czwórką będą mogli prać się między sobą w turniejowych drabinkach, by w ten sposób zdobyć przywilej walki z aktualnym mistrzem. Ale oczywiście prócz tego obiecujący trenerzy zwiedzają zakamarki wyspy, próbując złapać je wszystkie, i tu pojawia się pierwsza olbrzymia rysa na wizerunku najnowszej odsłony. Po raz pierwszy w historii nie da się tego zrobić. Nie zrozummy się źle, nie było jeszcze tytułu o Poksach, gdzie można było złapać je wszystkie w jednej grze, ale Pokédex wypełnialiśmy, wymieniając się z posiadaczami innych wersji.
W wielce kontrowersyjnej decyzji Sword i Shield są pierwszymi odsłonami, gdzie jest to fizycznie niemożliwe, bo 450 z prawie 1000 stworków nie jest w niej w ogóle zaprogramowane. I dla wielu hardkorowych graczy będzie to przeszkoda nie do przeskoczenia. Game Freak dało tu ciała po całej linii. Jeśli uważasz, że przekreśla to całą ideę i nie masz tu czego szukać, no to kaplica, nie kupuj. Koniec recenzji. Mierzi to tym bardziej, że jestem niemal pewien, że zabieg ten istnieje tylko po to, żeby za rok czy dwa firma mogła wydać Pokémon Gun i dodać do niego resztę Pokémonów i zmusić grających do ponownych zakupów. I za to wielki środkowy palec metronoma w ich kierunku. Ale są też gracze tacy jak ja, którzy rzadko wymieniają się stworkami i w sumie aż tak mi na tym nie zależy. To wciąż wielki minus, są poksy, które lubię i których nie mogę tu mieć, ale mogę bez tego żyć. I co w takiej sytuacji? Okazuje się, że moim zdaniem, mimo ciągnącej się od lat niekompetencji Game Freaka, Ultra Sun i Moon były tak słabe, że odmówiłem recenzowania ich, bo żal mi było czasu, Sword i Shield miało potencjał być najlepszą grą w serii od wielu lat. Gdyby tylko biznesmeni tak uparcie nie spieszyli się z tym, żeby zdążyć z nią do sklepów. Jakby dano jej jeszcze jeden rok na dopieszczenie konceptów i rozwinięcie zawartości, mielibyśmy do czynienia moim zdaniem z najlepszymi Pokemonami od czasów Heart Gold Soul Silver. A tak? Wszystko się po drodze sypie. To nadal bardzo fajna, wciągająca gra, ale chyba mimo wszystko liczyliśmy na coś więcej. Zacznijmy od tego, co jest bardzo fajne, bo naprawdę jest co wyliczać. Przede wszystkim projekty nowych stworków to chyba najfajniejsze designy od bardzo dawna. Pomijam startery, bo te podobają mi się rzadko, ale trudno nie zakochać się w takim Wooloo. Co więcej, nie tylko są one ładnie zaprojektowane, ale to, w jaki sposób żyją w tym świecie, w naturalny sposób spaja się z kulturą tego miejsca. Korzystając dalej z przykładu owieczki, przedstawiana jest jako lubiąca się toczyć, co odzwierciedlane jest w tym, jak porusza się po świecie, ale też jak uroczo kula się na przykład w animacjach, wykonując swoje ataki. Równie słodka jest cała linia ewolucyjna mojego ulubionego Rookidee, a stworki takie jak Falinks nawiązują pięknie do klasycznego Exeggcuta, zakorzeniając się przy tym w skomplikowanej historii Brytanii z czasów rzymskich. Bardzo podobały mi się również przydatne usprawnienia, tak zwane pomoce Quality of Life, które upraszczają życie trenera. Pokédex zasugeruje nam teraz na przykład stworki, które znajdują się w okolicy, a których jeszcze nie złapaliśmy. Przy otrzymaniu przedmiotu od razu pojawia się jego ikonka i opis w torbie, żebyśmy wiedzieli, co tak naprawdę podnieśliśmy i do czego służy.
Pierwszy raz w historii serii gra automatycznie zapisuje postęp, byśmy nie stracili godzin rozgrywki, a w menu ustawień pojawiły się świetne opcje, takie jak możliwość skonfigurowania gry pod zabawę tylko jednym Joy-Conem, czy możliwość wyłączenia pytania o nazwanie złapanego Pokemona. Ja tego nigdy nie robię, więc oszczędza mi to przeklikiwania za każdym razem. Super sprawa. Inne ulepszenia przychodzą bezpośrednio z Pokémon Let's Go. Jedne podobały mi się bardziej, inne mniej. Super, że nadal widzimy dzikie poksy bezpośrednio w trawie, to moja ulubiona cecha tamtej gry, ale żeby mimo wszystko pozostawić nutkę tajemnicy, niektóre stworki chowają się w szeleszczących kępkach i nie zobaczymy, kto tam się czai, póki go nie zaatakujemy. Zwierzyna reaguje też na obecność grającego. Jedne spieprzają co sił w nogach, inne będą biec za nami nawet poza chaszcze. Możemy się przekradać, by ich nie wystraszyć, czy gwizdać, żeby przyciągnąć ich uwagę. Bardzo to wszystko fajne. Natomiast czasem streamlining idzie moim zdaniem za daleko. W większości przedmiotów kluczowych nie musimy szukać wcale. Grę zaczynamy na przykład z wędką w kieszeni, więc nie trzeba jej zdobywać. A Experience Share przestał istnieć. Doświadczenie w walce zdobywają wszystkie stworki z drużyny, niezależnie od tego, czy brały w ogóle udział w starciu. Wolałem, gdy opcje te można było wyłączyć. Całkowicie zrezygnowano też z ruchów HM, które dawniej wymagane były, żeby utorować sobie drogę przez grę. I to nie tak jak kiedyś, że zastąpiono je czymś innym. Teraz w sumie nic nie toruje nam drogi, bo konstrukcja regionu Galar jest prosta jak cep. Gra prowadzi nas od punktu A do punktu B za rączkę i nie bardzo nawet jest gdzie zbaczać z toru i sam nie wiem, jak się z tym faktem czuję. Nawet odpowiednik fruwania, czyli dostęp do taksówek, dostajemy praktycznie na samym początku gry, coś co dawniej trzeba było wywalczyć w jej drugiej połowie. Jedyną pozostałością po HM-ach jest w zasadzie rower, który teraz może również pływać, gdy otrzymamy do niego odpowiednie ulepszenie. Bardzo ambitnym, przynajmniej w teorii, był pomysł umieszczenia w samym środku regionu olbrzymiego, otwartego obszaru nazywanego Wild Area. To taki olbrzymi step, który łączy się z internetem. Widzimy tu innych biegających graczy sieciowych i możemy łączyć się w grupy po parę osób, by razem wykonywać odbywające się tu rajdy. Całkiem fajne w teorii. Spotkamy tu dziesiątki różnorakich Pokemonów na szerokiej gamie poziomów doświadczenia i niestety gra wprowadza nową funkcję uniemożliwiającą łapanie stworków o wiele poziomów silniejszych niż nasza licencja. Tak w typowo brytyjskim stylu mamy teraz licencję na łapanie poksów określonego poziomu. Tu pograć możemy też w minigierkę Rotom Rally i poodkrywać parę innych ciekawostek. Ale wszystko sypie się, gdy podepniemy się do sieci, by skorzystać z pełni dobrodziejstw tego miejsca. Kod sieciowy poksów jest mizerny i za każdym razem, gdy w naszym świecie pojawia się nowy gracz, czy na ekranie dzieje się za dużo, gra przycina. Nie staje się w żadnym razie niegrywalna, ale doświadczeniu takiemu jest daleko do ideału. W trybie singlowym obszar ten działa sporo lepiej, choć i tu zdarzają się chrupnięcia przy doładowywaniu dalszych elementów mapy.
Moją ulubioną częścią nowej gry są natomiast zrewitalizowane gymy w formie olbrzymich piłkarskich aren z trybunami pełnymi fanów. Wyzwanie lokalnej areny składa się z dwóch części. Najpierw przejść musimy tak zwaną misję, która może przyjmować formę zagadki logicznej czy serii starć na niecodziennych zasadach, po czym możemy wejść na stadion i nareszcie stoczyć bój z liderem. I to jest kurczę to. Dowód na to, że gdyby Game Freak chciał, to by potrafił zrobić niesamowitą grę. Element walk na arenach jest tak miodny, że samym swoim istnieniem i wykonaniem zrewitalizował we mnie trochę miłość do tej serii. Wygląda to mniej więcej tak. Wchodzimy na arenę i z głośników dobiegać zaczynają okrzyki zagrzewających nas do walki kibiców. Odtwarza się filmik, gdzie witamy się z naszym rywalem i dzieje się coś, czego w poksach do tej pory nie było. Nie ma żadnego przejścia między grą a ekranem walki. Cały stadion jest prawdziwą areną, na której toczy się mecz. Nareszcie świat gry, tu i tylko tu, zintegrowany jest bezpośrednio z pojedynkami. Postacie rozchodzą się na odpowiednią odległość, by zrobić miejsce i rzucają pokebolem. Krzyki w tle narastają z każdym kolejnym atakiem, muzyka powoli się nabudowuje i gdy przychodzi odpowiedni moment crescendo, dynamicznie zmienia się w odpowiedzi na wydarzenia. I nareszcie przychodzi moment, gdy korzystamy z naszej tajnej broni, dynamaksowania, która pozwala nam powiększyć naszego stworka na 3 tury do rozmiarów i siły olbrzyma. Wybrane poki mogą nawet gigantomaksować, zmieniając przy tym swoją formę. Tłum szaleje, muzyka wariuje i wiem, że brzmi to trochę głupkowato, ale jest to coś, czego w Pokemonach wcześniej zobaczyć się nie dało. Dynamiczne połączenie gameplayu, systemu walki, zmieniającej się w locie muzyki i odgłosów kibiców plus skrypty. No, chciałbym widzieć więcej takiego dynamizmu poza arenami i niestety moje życzenie pozostaje wyłącznie życzeniem. Uwypukla ono też pewien inny problem gry. W 2019 roku Pokemonom naprawdę przydałby się voice acting, szczególnie teraz, gdy coraz mocniej stawia się na przerywniki filmowe. Niby bohaterowie kręcą ozorami, ale co z tego, jak z ich ust nie dobiegają żadne dźwięki, a my i tak musimy czekać z przewijaniem tekstu, aż przestaną mówić. Szczególnie głupie jest to, gdy w dalszej części gry na ekranie pojawia się postać pewnego wokalisty, który śpiewa całe piosenki, nie wydając przy tym ani jednego odgłosu.
Kogo jak kogo, ale Game Freaka, właściciela jednej z najbardziej kasowych marek w historii, stać na więcej jakości produkcyjnej. Strasznie boli, że to, co dostajemy, to tylko absolutne minimum. Tyczy się to natomiast nie tylko dźwięku, ale również warstwy wideo, bo Japończycy postawili na złego konia, męcząc ten swój nie nadający się do niczego silnik. Oprawa graficzna jest jak najbardziej okej, czytelna i kolorowa, a bardziej ambitne niż kiedykolwiek wcześniej kąty kamery odsłaniające duże, malownicze krajobrazy wyglądają nawet spoko jak na możliwości Switcha. W momentach przebłysku gra wygląda przepięknie, ale ten sprzęt zdecydowanie stać na więcej w wielu aspektach wizualnych. Lustra nieodbijające światła, okna będące rozmazaną teksturą, czy nowość dla serii, krótkie ekrany ładowania przy przechodzeniu między obszarami pozostawiają lekki niesmak popłuczyn po 3DS-ie. W pewnych miejscach ta prosta stylistyka działa. Modele Pokemonów i ich proste tekstury spełniają swoje kreskówkowe założenia, w innych widać, że Game Freakowi się po prostu nie chciało robić więcej, bo po co. Jak wtedy, gdy otwieramy drzwi centrum Pokémon i zamiast wnętrza widzimy płaską, rozmazaną teksturę mającą te wnętrza przypominać. Cięcie elementów graficznych dla zwiększenia wydajności to nic nowego, robi to każda gra w historii, ale mało która tak ostentacyjnie i bez poszanowania dla inteligencji użytkownika. Aha, i nie, nie bójcie się, że Pokemony kasują save'y. Ta plotka okazała się fałszywa, jak i sporo innych pomówień w jej kierunku. Serio, ten tytuł ma dość problemów sam w sobie, że nie trzeba zmyślać mu nowych. Największym dowodem na to, że istniejący silnik, który jestem przekonany, że jest jakąś ewolucją kodu z 3DS-a, nadaje się tylko do zaorania, jest fakt, że gra wykazuje absolutnie obrzydliwy popin obiektów, które pojawiają się przed graczem czasem dosłownie parę metrów przed jego twarzą. I za każdym razem, gdy jestem skłonny powiedzieć, że Sword i Shield to porażka na każdej linii, przypomina mi się, ile naprawdę fajnych rzeczy można w nim robić. Jak na przykład rozbić namiot na niemal dowolnej drodze i pobawić się ze swoimi Pokemonami, albo ugotować dla nich curry, które trafia potem do curry dexu i regeneruje zdrowie stworków. Albo że wprowadzono system pasywnych sidequestów Pokejobs, który pozwala wysyłać odpowiednie zwierzaki z boksa na wykonywanie misji nagradzanych doświadczeniem czy boostem do statystyk. Ale wtedy przypominam sobie znowu, że w sumie to Sword i Shield nie mają żadnej fabuły i ta rozkręca się dopiero po przejściu gry w śmiesznie krótkim postgame'ie. Ale potem kontrargumentuję sobie w głowie, że fajnie, że są rajdy w Wild Area, gdzie walczy się grupowo po sieci bądź z NPC-ami z rzadkimi gigantomaksowymi stworkami. A potem wkurza mnie, że usunięto Global Trade Station, gdzie dawniej można było jak na Allegro wystawiać swoje stworki w poszukiwaniu innych gatunków. Teraz mamy tylko Y-Comm, pozwalający na podstawowe wymiany i walki oraz następcę Wonder Trade.
I tak w błędnym, logicznym kole mogę cały dzień próbować przekonywać sam siebie, czy Sword i Shield jest grą dobrą czy złą. Wnioskować z tego muszę, że zwyczajnie w świecie jest przeciętną, niegodną jednej z największych marek branży. Świetną, dosłownie w czołówce, gdy robi to, co potrafi dobrze, ale wyraźnie wydaną za szybko i pociachaną z funkcji, których oczekiwali gracze. Ze śmiesznie pobieżnie potraktowaną fabułą, którą pewnie rozwinie skok na kasę w postaci wydania kompletnego za rok czy dwa, z wykastrowanym Pokédexem, z niedoborem zajęć dla singlowego gracza po przejściu ligi, postgame praktycznie nie istnieje, czy nawet totalnym olaniu legendarnych poksów, których jest tak mało, że da się je policzyć na palcach jednej ręki. I to po nieszczęśliwym wypadku z petardami. Czy warto w Pokémon Sword i Shield zagrać? Zagrać tak, bo mimo wszystko bawiłem się przy niej świetnie. Ale czy kupić tu i teraz? Chyba tylko jeśli faktycznie gracie casualowo dla kampanii i łapania stworków regionalnego Pokédexu.